Mamy jeszcze drugą część wypowiedzi uczestników warsztatów Kwantowej Szkoły Kreacji Kasi i Piotra w Warszawie. Tym razem mieliśmy zajęcia, czyli mamy jeszcze Lidkę i Damiana i chcieliby jeszcze coś dopowiedzieć. Lidka, tak chciałaś coś powiedzieć, tak?
Chciałabym powiedzieć, że nie potrafię ocenić wielkości miłości, którą, która została przetransformowana tu na tych warsztatach. To jest po prostu niemożliwością, żeby ją w jakiś sposób określić. Ona jest tak nieograniczona. I zdarzyło się tak, że może nie uczestniczyłam w jakimś... Podpowiedz mi, Kasiu.
W wielkim procesie, który był prezentowany przed innymi na przykład, tak?
Tak właśnie, nie uczestniczyłam. Tak, w procesie nie uczestniczyłam, ale nagle zostałam wyrwana do procesu jako statysta. I w tym procesie zaszła taka niesamowita przepływ miłości z serca do serca. I osoba, która tego potrzebowała, i ja tego potrzebowałam. I to było niesamowite, bo to, co mówiłam, nie było mówione przeze mnie jako człowieka fizycznego. Nie wiem, skąd mi to wychodziło, to po prostu ze mnie wychodziło. I tą transformację tej miłości czułam po prostu, jak żeśmy się na koniec uściskały, żeśmy się nie mogły po prostu puścić. To było tak niesamowite, nie da się tego po prostu opisać słowami.
Mhm. Poczułaś to i to było najważniejsze.
Poczułam, to było takie drżenie, to było taka siła, że tego się nie da opisać.
Największą siłą we wszechświecie jest miłość.
To jest naprawdę, bardzo dziękuję, że ja się jestem przeszczęśliwa, że ja się tutaj znalazłam. Takie ogromne zmiany się we mnie dzieją.
Bardzo dziękuję. Mhm. Dziękuję.
Dziękuję.
To wszystko będzie się jeszcze rozpakowywać. Nie określamy czasu, to znaczy nie wiemy jak długo. Możliwe, że całe życie, bo będzie się układało na nowo. Z ta siła, która idzie z serca, rekonfiguruje wszystko w twojej rzeczywistości.
Ale wiem, że jestem na dobrej drodze.
Ja też wiem. <laughs> No.
Przyślę Ci zdjęcie. Piękne zdjęcie serca z kałuży.
<laughs> Serca z kałuży, wszędzie serca.
Wszędzie widzę.
Dobrze, czekam na zdjęcia, jak najbardziej czekam na zdjęcia, dziękuję. Dziękuję Ci, Lidka, bardzo. Damianie, chciałeś jeszcze coś dodać, prawda?
Tak, chciałem coś dodać, ponieważ mm, osobiście chciałem się podzielić tym, że cały ten proces e, transformacji w przeciągu kilku miesięcy, e, kilku miesięcy jest niezwykły, ponieważ wiem, jakim, jakim byłem wcześniej e, człowiekiem, takim no, wyobcowanym i generalnie miałem, miałem podejście do życia, którego nikomu nie życzę i było, jest nega-, było ono negatywne i pełne, pełne krytyki, mm, niskiej poczucie, niskiego poczucia własnej wartości, e, które po prostu pociągnęły za sobą inne nieko-, niekorzystne, mm, doświadczenia. E, ale dzisiaj wiem, że, mm, tak naprawdę gdyby nie pewien splot wydarzeń, e, to, mnie, to pewnie by mnie tutaj nie było, e, i, i nie dokonałaby się ta, mm, wspaniała zmiana. Ponieważ dzięki tym warsztatom naprawdę, tak, mm, tak jak wcześniej wspomniałem, uwierzyłem w siebie. E, mam dużo lepsze, mm, postrzeganie siebie, świata. E, emanuję radością, miłością do, do ludzi i, i widzę to na co dzień, że mm, otaczam się mm, wspaniałym towarzystwem, e, ludźmi, którzy, którzy są po prostu przy-, też przyjaźnie nastawieni, tak, bo e, przyciąga, e, przyciągamy do siebie to, czym, czym wibrujemy, co dajemy. E, I jeżeli czegoś bardzo pragniemy, to, mm, to dążmy do tego, pomimo że mm, nieraz spotykają nas e, różne wydarzenia, które mogą nam się wydać niekorzystne dla nas, to, mm, to nie oceniajmy ich, po prostu bierzmy to takie, jakie jest. E, Ja też cały czas się tego uczę, tej akceptacji, mm, ale lepiej jest zaakceptować e, pewne rzeczy niż, niż z nimi walczyć, bo walka czy mm, pewne mm, walka czy ucieczka nie mają sensu tak naprawdę. No, mm, trzeba. Ja, mi też te zajęcia mm, dodały takiej mm, większej odwagi, pewności siebie. Mam tysiąc myśli na minutę, więc ciężko mi to wszystko po prostu ubrać w słowa, bo, bo jest to mm, niezwykłe i, i wręcz jestem oczarowany tym wszystkim, tą całą atmosferą, która, która tutaj jest, energią, e, ludźmi, którzy wzajemnie mogą, e, mogą sobie po prostu pomóc i pomimo, że na początku wydawało mi się to mm,
Tak. Trud. Mhm. Mhm.
Nierealne
nierealne i za przeproszeniem bzdurne, bo pamię-, wiem, jaki byłem, na, kiedy mm, po raz pierwszy mm, miałem okazję spotkać Kasię i Piotra, e, to w drugim dniu mm, zadziała się magia.
nastawienie się.
Mm, I, i ona, ona dzieje się do tej pory, że po prostu mam wrażenie, że unoszę się ponad, ponad ziemię <laughs> E, ale tak, jest, jest mi z tym dobrze i
Ważne, że jest ci z tym dobrze.
Cudownie.
czuję, czuję się fantastycznie. Mm, I tak, i jeżeli bym, jeśli tylko czas,
I to właśnie chcesz przekazać. <laughs>
Tylko miłość.
czas możliwości pozwolą, to na każde warsztaty chcę się po prostu wybrać, bo, bo to się czuje. To, to jest po prostu, wow, to jest to.
Każde, każde, każde są też inne,
To jest, też
Dokładnie.
bo cały czas jesteśmy w
odkryłem, odkryłem swoje, swoje
Cudownie.
nowym miejscu.
powołanie. O.
Okej. Odkryłeś swoje powołanie.
Swoje powołanie, tak.
A chcesz się podzielić? Czy jeszcze na razie nie?
E,
Czy wystarczy to, co powiedziałeś? Nie wiem.
znaczy, tak, no, podzielę się tym, że chciałbym tak być takim, prowadzić kiedyś takie <laughs> warsztaty jakby po prostu taką osobą.
Okej.
Po prostu tak, tak, pomagać innym w ten sposób, dokładnie.
Rozumiem. Pomagać innym. Pomagać innym w ten sposób. Bardzo Wam dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Cieszę się, że Was poznałam.
Wzajemnie.
A my przeogromnie.
I do, i do, i do poczucia. Do poczucia.
Wrócimy tu.
<laughs> To do zobaczenia też.
Wrócimy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję.